Co to za pasek jest? Fajna muza?
Ty mnie chciałaś, a ja nie. W twoich oczach gubię się, więc nie każ mi się prosić na kolanach. Ciągle kontrolować chcesz, ale to nie rusza mnie, bo tylko kunia boję się. Kunia boję się.
No tak, kla... <laughs> Klasyczek.
Usta ma malinowe, a ja mam łysą głowę. Chcę z tobą lowę, lowę, nie będziesz żałowała.
Ja mam Morgunie, cześć Szymon.
Drogę, drogę, wsiądź na mnie jak na rower. Zaśpiewam ci jak Sobel i będziesz zakochana.
Tak to lata, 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 lata. Siadaj mała w Mercedesa, nie Fiata. A ty głupia, głupia, głupia małolata. Dziadzia z wąsem, ale możesz mówić tata.
Co to jest? Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest.
Chciałaś penera, ja nie odbieram, bo na Jeżycach za babami ganiam się. Znowu afera, przyjeżdża kieros, taki styl życia mała.
Kierasu nam zawołali tu, ja pierdolę.
To podniecę cię, ten testosteron, łapy jak melon, nową B M ą, zabiorę cię, zabiorę cię na molo, o, o, o. Zobacz, ile mam follow, o, o, o.
Ja pierdolę, nie, no nie.
Tak to lata, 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 lata. Siadaj mała w Mercedesa, nie Fiata. A ty głupia, głupia, głupia małolata. Dziadzia z wąsem, ale możesz mówić tata.
Dawaj na koło tym rowerem.
Hit to by było, jakby kurwa wynajęli tą Sandrę od Denisa, żeby tu im tańczyła. Refren to jest hit, właśnie refren mi się najbardziej podoba.
Zobacz, ile mam follow.
Hmm.
Zabiorę cię na molo. Zobacz, ile mam follow.
Tak to lata, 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 lata. Siadaj mała w Mercedesa, nie Fiata. A ty głupia,
Kurwa, przysięgam, jak ja to usłyszę kurwa w S C. Walę kurwa kitę w drzewo, walę kurwa w kitę drzewo, jak ja to usłyszę w S C, nie?
głupia, głupia małolata. Dziadzia z wąsem, ale możesz mówić tata.
No ale dobrze, no mamy już, że się kunia boi, mamy box stop, no mamy wszystko, tak. No mamy wszystko.